Uciekam od Granny drzwiami w Robloxie. Znów widzimy się u Granny. Ale teraz trzeba inny ending. O, co to ma być? Aha. Czas leci dwa razy szybciej? No nieźle. Pewnie dlatego, że zrobiłem dopiero ending z poprzedniego odcinka. Co się dzieje? Dobra, inny ending. Co my tutaj mamy? Jestem już tutaj trochę ogarnięty, także spoko. Tu nic nie ma. Weaponki. O, to szybko. Okidoki. O. Okej. Co? Tu coś jest? Nie ma. Ale mam weaponki. Dość szybko. O! Proszę bardzo. Coś takiego. Uff. Nie chcę jej tu. Okej. I to tutaj. Superancko. Tu nic nie ma. Co to będzie? Hammer, hammer, hammer. To z nim można dużo zrobić. Dawaj, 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 dawaj. Okej, pod trójeczką hammer. Mam też weapon key. O, babcia szaleje. Ej. Okej. Tu coś może być. Nie ma. Część shotguna, okej. Ja pierdzielę, jeszcze ta twarz. Okej. Tu mogę gdzieś chyba weapon key użyć. Tak. Okej. Wolałbym w babkę jeszcze nie strzelać, tylko tutaj. Super. Screwdriver. Tutaj bateria, okej.
Do tego nie, to nie jest potrzebne. Bateria. Mhm. Okej. Babcia. Okej. Aha, bo ktoś już tego użył. Okej. Tutaj to można użyć. O, nie mam babci na minutę. Karki. Okej. To git. Może coś tam będzie. Interesującego oczywiście. Build seed. Okej. Idziemy do ptaka. Ja pierdzielę. A dobra, to była bateria. Okej. Do ptaszka. Jeden, okej. Tutaj idę. Tu trzeba będzie też chyba crossbow użyć. Gasoline. Co my tutaj mamy? Master key. Jaki ending? Nie wiem, no. Nie wiem, nie wiem. Zależy od tego, co się zdobędzie, jakie itemy. Ja pierdzielę, nie widzę przez ciebie. Dobra. Dobra. To babcia mnie goni. No nieźle. Czy ty tego chcesz? Okej. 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 No nieźle, babciu. Okej. To też jest już otwarte. Cogwheel. Red. Wezmę sobie jeszcze jedno. Może się odstrzeli babka. Na minutę. Nie no, przez was nie widzę. Okej. Gdzie ja chcę iść? A ja nie mam Playhouse key, okej. Nikt tego jeszcze nie otworzył. Tu nic nie ma.
Pierdziele. Przecież tu jest chyba... Nie, bo książki nie ma. To jest remote control, ale... Ktoś chyba dopiero dał książkę. Okej. Wow, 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 wow. To sporo. Aha, ktoś już to uzupełnił. Tam była część... Co ja tutaj mam użyć? Mam tu coś? Car battery. O, jest, proszę bardzo. Engine part jeszcze jakiś. I mam tu jakiś... Of painting. Ten... O, jest, dobra, dodatkowe 4 minuty. Dobra, to może pomóc. Okej. Myślałem, że to jest babcia, no naprawdę. Aha! Znalazła się za mną, no nieźle. No nieźle. Jeden. Jeden, dlaczego jeden retro? Okej. Powinien być teraz Spider Key, proszę bardzo. O, mogę po tym, o to super. O, już ktoś to otworzył. Co to tak pika? Nie ma? Tutaj trzeba coś znaleźć. Ja pierdzielę! Zapomniałem o tym, że to tutaj tak jakoś... O, jest mięsko dla pajączka. To idealnie. Playhouse key. Gdzie ja znalazłem cogwheel? A, już wiem, tutaj. To gdzieś dalej. Dobra, tutaj sobie pójdę. Mam cogwheel. To niepotrzebne. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu jest Fiona i Teddy. Pluszak. Dobra. Crossbow. Czy ja widziałem babcię? Nie. Nie widziałem babci.
Teddy. Okej. Cutting pliers, okej. A wheel crank, okej, dobra. Jest coraz więcej przedmiotów. Okej, nie ma babci na półtora minuty, okej. Okej, to ucinamy. To tak samo. Teraz wheel crank trzeba by użyć. Ale najpierw Playhouse Key. Okej. I ja mam cogwheel czerwony. Jeszcze jeden jest potrzebny. Masz ten cogwheel? Masz? Nie masz chyba. To po co się tu kręcisz? Book. No nieźle, ale to nie jest raczej już potrzebne. Ja mam wheel crank, także git. No i super. Ja pierdzielę, ta jego twarz, ty naprawdę. Ja pierdzielę. To tutaj idzie. Ja pierdzielę, zobaczyło mnie to coś. Gdzie to jest? Nie wiem. Nie wiem, ale nie chcę tego spotkać. O, engine part, okej. Była jedynka czy dwójka? Kurczę! Zapomniałem. Jedynka czy dwójka? Dobra, 50-50. Kurczę! Jedynka! Serio? Ty tak na poważnie. Co to jest? Padlock key. I gdzie ja mam go użyć? Serio? Jakaś głupia pułapka. A se napełnia tu amunicji. Kurczę, nadal nie wiem jaki ending, nie wiem czego jestem bliżej, a czego. Mamy ten padlock key gdzieś tutaj do użycia? Tak. Można już siadać. Spark plug i wrench.
Karma ptaka. Może tam u ptaka coś jest interesującego. A tu też mogę użyć padlock. Tak. Wszystko, czego potrzeba, to master key. Gdzie jest master key? Okay, shotgun is loaded. Nie mogę, tak szkoda. Co ty masz? Master key! To już chyba koniec. To chyba już koniec. <laughs> To chyba już koniec. Dawaj, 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 dawaj. Tak! Udało się! <laughs> No, nieźle. Uciekliśmy, zrobiliśmy ending drzwi. No nieźle. Jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!